Jezus. Nie, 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 nie. Następny, pokaż wyniki Royal Rumble.
O! Czy ty to widzisz?
O nie.
Ja teraz się zastanawiam, <clears throat> co by się stało z organizmem z człowieka, gdyby wciągał proszek do prania nosem. <clears throat> Kurwa!
Może spróbuj.
No przynajmniej nie będę chyba z nim walczyć. Z Robem.
Jeśli ci ochroniarze po raz 87.
To ja będę z nim walczyć, kurwa. Tak samo byłoby z Dolphem. Powiedziałem koniec, to koniec, kurwa. RKO, twoja stara, pod prysznicem i koniec. No co jest?
O.
Gej. Czwarty Black Mass. Chuj mnie ta powtórka interesuje.
Będzie kick out.
Twoja stara będzie.
Ja żartuję. O! <laughs>
Co to, pedigree? Kurwa, myślałem. Ła. To bolało. O nie. Oj.
Lepiej, żebyś to skick-outował.
Lepiej, żebyś zamknął mordę.
<laughs> Jakiem?
Teraz. Nie, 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 nie.
O, SB... O pas SBW juniorów.
Okej. Okay. Fuck me.
Nice.
On ma finishera. Nie, nie. Nie, uciekaj, nie.
Idzie. No nie, nie, nie.
Nie, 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 nie. Błagam cię. Cio.
Raz.
Cio.
Dwa. <laughs> Ale on dostał 4 Black Massy. Ja lecę na razie.
No nie, czemu?
No bo tak, no nie chcę.
Znaczy, twoje wsparcie tutaj.
No ale będziesz miał wsparcie Marcela, Marcel, oglądaj to. Ja już nie wytrzymam psychicznie kolejnego meczu z Undertakerem.
O Boże, co się dzieje teraz jeszcze?
<laughs>
O, teraz ja go atakuję! Uuu! Uuu! Siesz!
Dobra, ja będę potem, nara.
Cześć.
Przegrasz.
<laughs> Dzięki. Nienawidzę cię naprawdę. Ła. Nie złapiesz mnie. Mówiłem. Ha! Co? <laughs> Jezus, sędzia. Co jest? Co jest? Jezus, co tam się stało? Jestem
Super.
gejem. Przepraszam.
Na kartę?
Na kartę, tak. Taby.
Kartę w przeglądarce.
Tak.
Tak.
Nowa karta, dodaj kartę, przenieś kartę, odśwież, duplikuj, kliknij.
Jest! Woo! Let's go! Kurwa! Sorry. Nie zmarnowałem wcale 3 godzin. Coś zrobiłem, coś osiągnąłem.
Na pewno?
Uff.
Grałem tą grę już zmarnujesz.
PogChamp, kurwa, let's go.